Za dużo spoiluję, nie powinienem tyle mówić, żeby psuć niespodzianki.
Nie słuchajcie.
To jest, nie słuchajcie i nie patrzcie na ten film, bo to są same tajemnice. Wstawanie tak bardzo rano o szóstej to jest, jest najlepsza rzecz. Mam tutaj jajka i szpinak. Pomyślałem, że zrobię z tych składników jajka ze szpinakiem. Dużo ilości czosnku na śniadanie to jest bardzo fajny lifehack, bo ludzie ci potem dają spokój, bo tak śmierdzisz. Jak się wstaje z samego rana, można sobie na spokojnie porobić wszystkie takie poranne rytuałki i nie trzeba się przy tym spieszyć. To jest takie fajne uczucie. Masz parę godzin dodatkowego czasu tylko dla siebie, bo jeszcze wszyscy inni śpią. Dla mnie to jest przy tym trochę zabawne, no bo ja mieszkam w Japonii, a duża część mojego życia toczy się w Polsce, a szósta rano w Japonii to jest dwudziesta druga w Polsce jeszcze poprzedniego dnia, więc jeszcze się łapię na to, że ludzie nie śpią i można z kimś porozmawiać. To jest idealne, bo akurat o dwudziestej drugiej już ludzie w Polsce już powoli się układają do snu, więc nikt za bardzo nie zawraca głowy. A potem ludzie śpią przez całą noc, więc ja mam cały dzień wolny, bo Polska śpi. To, moi drodzy, to jest oscypek przywieziony przez nas z Zakopanego. Jest przywieziony chyba nielegalnie, bo chyba nie można takich rzeczy przewozić. Ale było warto ryzykować. <laughs> Najprawdziwszy oscypek. Jest to prawdopodobnie jedyny oscypek e, w Japonii w tym momencie. No nie wiem, może jest jeszcze jakiś, ale... I to nawet nie jest taki, wiecie, kupiony na Krupówkach. Taki pseudo, tylko taki od pani. Jak jeść oscypek z Zakopanego w Japonii? Osmażyć opiekaczem do sushi.
Kiedyś w Tokio było.
Bardzo proszę tu nie kręcić.
No cześć, jesteśmy w bardzo ładnym miejscu, które zobaczycie w innym filmie, więc e, teraz nie patrzcie jeszcze, bo to jeszcze będzie... No. Thank you. Pamiętajcie, nie patrzcie na to wszystko, bo to są spoilery tylko do filmu. Wracając z kręcenia projektu, idziemy do onsenu. Dawno nie byłem w onsenie, więc bardzo się z tego cieszę. To jest najlepsza rzecz. Nie, to chyba tutaj byliśmy. Jakoś... Nie, to tutaj byliśmy na pewno. Bo no. Jesteśmy bardzo blisko parku rozrywki Fuji-Q Highland, stąd te rollercoastery tutaj narysowane. To jest taki bardzo znany punkt orientacyjny w tej części Japonii. Byliśmy kiedyś w tym parku rollercoasterów. Nie polecam. Znaczy, znaczy polecam, jak ktoś lubi, ale ja nie lubię, więc naj, najgorsze. <laughs> Ale jednocześnie jeden z najlepszych na świecie. Jak się je w takim tradycyjnym japońskim setupie, to jest świetna okazja trochę się porozciągać, bo trzeba siedzieć w takiej pozycji japońskiej, która nazywa się seiza i która to jest, to jest trudne, jak się nie ma rozciągniętych nóg, jak Japończycy od siedzenia. Więc to jest taki stereotyp trochę, że obcokrajowcy nie umieją. Więc staram się, staram się walczyć. O, jakie słodziutkie. To jest sake.
Jak dupka.
Jak dupka. Mamy pluszową górę Fuji. Ręczniczek z górą Fuji. Co jeszcze z górą Fuji mamy?
Mydło.
Mydło z góry Fuji. Tutaj też jakieś takie rurki z kremem o smaku góry.
Które mieszkają w Mount Fuji.
To jest, no... Czy wiedzieliście, że góra Fuji naprawdę ma takie nadzienie w środku? A w zimie takie <laughs> zielone. Ważny element każdego onsen experience.
Mleko. Piękną sprawą są japońskie onseny, ale to jest taki kawałek Japonii, który chyba nigdy nie zostanie poprawnie uwieczniony na kamerze, no bo nie można kręcić, bo wszyscy są nago i widzisz tych wszystkich dostojnie wyglądających gołych starców, widzisz gołe dzieci biegające między gołymi starcami. No to znaczy to <laughs> już mniejsze o nagość, ale to jest piękne, w sensie jest taka para w ogóle, wychodzi z wody, refleksy światła, kąpiele, no cudowny, bardzo taki poetycki widok, taki jak z pocztówki z Japonii. No ale nigdy go nie zobaczycie w takiej wiernej postaci prawdziwej, jeśli tu nie przyjedziecie. Warto, warto pójść do onsenu. Nie wstydźcie się, że jesteście na golasa. Oni się tu wszyscy już napatrzyli na, na te penisy. Ja lubię mgłę jako efekt pogodowy, ale <laughs> to tutaj to jest przegięcie. Po prostu jest taka mgła, że nie widać absolutnie nic. Zawdzięczamy tej mgle najśmieszniejsze ujęcie z drona w mojej karierze, bo poleciałem w górę, zobaczyłem, że nic nie widać, a potem Kasia się zorientowała, że tuż za dronem jest onsen, gdzie w sumie moglibyśmy jakichś golasów przypadkiem nafilmować, więc moglibyśmy wpaść w kłopoty. Więc wylądowałem bardzo szybko. Piękne, piękne nagranie, naprawdę. Jak mówiłem o tej całej migawce, znaczy o tym, o I S O. <laughs> Jak mówiłem o I S O, to zapomniałem powiedzieć o jednej ważnej rzeczy. Dzięki temu, że ten aparat ma wyższe I S O niż poprzedni, to jestem w stanie robić większe slow-mo, bardziej spowalniać obraz, również po zmroku. To jest ważne, to się przydaje. Chociaż no niestety przy źródłach światła takich jak na ulicy prawie zawsze będziesz mieć flicker tak zwany, czyli mi-, miganie świateł. To nie jest najpiękniejszy efekt na świecie, ale no, czasem nawet wygląda tak klimatycznie.
Dałem filmy do wywołania, ponieważ teraz będziemy mieli jeszcze wątek analogowy we vlogu. Czy około vloga. Za dużo spoiluję, nie powinienem tyle mówić, żeby psuć niespodzianki.
Nie słuchajcie.
To jest, nie słuchajcie i nie patrzcie na ten film, bo to są same tajemnice. Czas pobiegać. Trzymajcie kciuki. To było bez sensu, że dwa razy pod rząd zrobiłem wyjście z kadru. Dobra, teraz już naprawdę idę biegać. Po ciemku nie widać, ale już się zaczyna. Już się zaczyna. To było pięćdziesiąt minut biegania bez otwierania buzi. Oddychanie tylko nosem. Strasznie fajne uczucie. Na początku zacząłem dużo wolniej niż normalnie biegam, a potem się rozkręciłem. Nawet nie wiedziałem, że jestem w stanie.
Dwa lata temu nie mogłem dosięgnąć jakby do ziemi w ten sposób. A popatrzcie teraz. No nie jest to najłatwiejsze dla mnie cały czas, ale jest progres, nie?
Prawda jest taka, że teraz ten maraton w Londynie, który jest już za miesiąc, to będzie innego rodzaju wyzwanie niż Nowy Jork. Wyzwanie pod tytułem jak ukończyć ten maraton, mając relatywnie mało czasu, żeby się do niego przygotować i wykorzystując ten czas jak najlepiej. Więc nie liczę tutaj na poprawienie czasu z Nowego Jorku. W tym przypadku mówimy raczej o lekcji pokory i o mierzeniu siły na zamiary i to jest jakiś taki przekaz, który staram się sobie wmówić, że jest tutaj optymalny. To znaczy moim celem jest ukończyć ten maraton i ukończyć go biegnąc, a nie idąc. Z tego powodu w moim planie treningowym jest dużo mniej biegania, jeśli chodzi o objętość biegową, a dużo więcej treningów gimnastycznych, mobilności, siły nóg oraz ćwiczeń związanych z wydolnością oddechową. Przede mną bardzo intensywny miesiąc, w którym treningi będą najważniejsze. Trzymajcie kciuki. W tej Japonii to już ludziom odwala, jedzą sushi po prostu non-stop, jakby nie mogli po prostu zjeść kotleta, nie? Hipsterzy banany.